Ej, dzień dobry, witam serdecznie moje plastusie i teletubisie, i purposzki, i misie purposzowe, i wszystko w ogóle. No, tak, dzień dobry. Nagrywa się, nagrywa się. Wiesz, co ostatnio się mi nie nagrywało? No patrz, no przywitałem się z nim, on się ham nie odwita. Patrz, co za człowiek no w ogóle, no.
A teraz mnie słychać?
A, no?
No to, przepraszam, coś się niechcący mnie wymutował mikrofon. Ja do ciebie nawijam, nawijam, a tu zero.
<laughs> Aha, już myślałem, że się nie chcesz przywitać, no. Tak.
Nie, nie, nie. Co ci się nie nagrało ostatnio? Bo właśnie nawet zadałem takie pytanie.
W sumie się wszystko nagrało, tylko... Bo ja mam dorzuciłem sobie
No ten, no.
ten, żeby nie było klawiatury słychać, nie?
No.
No tę redukcję hałasu taką, nie? I zapomniałem wentylatora wyłączyć.
Mhm.
Przez to mnie trochę bardziej tłumiło na mikrofonie.
Ojej.
<laughs> Ale nie było tragedii.
Będzie pan zadowolony!
Nie było tragedii, więc może mnie zrozumieją, co gadałem. Chociaż czasami mnie tłumiło. Ale czasami za bardzo tu. No, o, do mety! Dupa. No. Czasami mnie trochę za bardzo.
Tutaj dobrze by było przypierdzielić w tą linę jedną.
Mów. Tak myślę też właśnie, no, żeby było tak, żeby tak się odbiło sprytnie, tylko weź to O.
Cyfer powiedział, że pierdzieli, patrz. Wyszedł. Wystarczy. Wystarczy tego upokorzenia.
Ja się mówię. <laughs> No. No to ileż się będzie stresował, ja się mu wcale nie dziwię, no.
To jest dopiero jakby w Trackmanii 2020 pojeździł, to by się postresował chłopak.
<laughs> Tam to w ogóle byłby rage. To tego by mapę odpalił, że był rage quit. No dzień dobry.
<laughs> Próbuję w tą, skoro nie do mnie odcinek, to sobie mogę pokombinować.
Mhm.
I próbuję przypierdzielić tą linę, wiesz, tak od spoda.
No.
Na pełnej, bo tak inaczej to trzeba odpuścić gazu, nie?
No trza. Chyba żeby ją pod dobrym kątem uderzyć albo coś, nie wiem.
Właśnie. No właśnie teraz się obtarłem. Nie uderzyłem, tylko obtarłem i nie wyhamowało mnie tak, jakbym sobie tego życzył.
Mhm. Mhm.
O, poprawiam nawet swoje pyby.
No to ja to chwila, tylko że przelatuje.
Aż kurde.
I to jest problem, no.
No właśnie tak, nad metą to jest standardowo, tylko właśnie to trzeba zrobić tak, żeby przypierdzielić na pełniusiej.
Mhm.
Zagonić po prostu gonga, wiesz, w tą linę i wtedy cię normalnie prościutko w tą metę to cię wpierdziela człowieku jak młodego, nie?
Mhm. No, plan jest dobry. O, tylko żeby uderzyć dachem, a nie przodem.
No, bo tak zrobiłem swoje pyby. No, to tak.
Przodem, mi się przodem też hamuje, tylko trochę za bardzo, tak delikatnie <laughs> za mocno.
<laughs> Ja mam tu 31 local record.
Aha.
Dobra, dojadę, żeby jakkolwiek było dojechane na razie.
Nie, też mam tak na razie jakkolwiek dojechano, ale to nie jest czas, to nie.
Dobra. Kolejne podejście. Nie,
Ciekawe, co tu GPS pokazuje ciekawego? Wiesz co, aż sprawdzę.
No to, no przecież tutaj chyba nie ma jakiejś fizolofii.
To na lewo GPS jest. No niby nie ma, ale ciekawy jestem, może to faktycznie coś pokazuje z tą liną ciekawego, albo jakiś trik sprytny, albo co.
No kurde, mocniej w lewo, mocniej w lewo, Marcin!
Nie, tu pokazuje taki przejazd do dupy, to nic ten GPS ciekawego nie pokazuje.
Mocniej na lewo. No
Gdzie ty chcesz mocniej na lewo?
No żeby tą linę przypierdzielić, no.
A!
A ja tak się sram i wiesz, i nie chcę przegiąć. No teraz to nad liną przeleciałem, tak na lewo poleciałem.
<laughs> Ja też. <laughs>
Mówię o tyle wygodnie, jak się samemu nie nagrywa, że to nie nudzi, że ja sobie mogę, wiesz, samemu
A ty się tym przejmujesz?
No ba, no ja wiesz, dbam o swoją widownię, no.
No co ty? A po co?
Jak to po co? Bo ich lubię?
A, no to chyba, że tak. No to ja też swoją lubię, ale widownię, ale czy dbał o nich jakoś specjalnie? No nie, no. Nic z tych rzeczy. <laughs>
Teraz nie mogę przeskoczyć, kurwa, tego pierwszego przeskoku. No przecież, no i koniec czasu.
Aha.
Dobra, w dupie to mam takie nagrania, takie kurna gry tutaj. O, instrybutor jest znowu online, więc pewnie znowu będzie wbijał nam tu do gry. No i jest z powrotem, no.
Tak? Wszedł? Gdzie? Nie, nie wszedł.
A nie, dobra, bo on tylko jest na tabeli, bo tak, bo przejechał.
No.
Ej!
Wiesz co zapomniałem?
O czym?
Muzyczce.
No to odpal ją. Ale i tak obrabiasz, to możesz sobie dorzucić muzyczkę.
Nie chce mi się. <laughs>
<laughs>
Już wrzucona, już se leci muzyczka. A tam chwilę bez muzyczki też może być.
No muzyczka, ino, ino.
A muzyczka aż nie. A przy tej muzyczce wszyscy bawią się wesoło. Nie, dobra. To nie weź, nie rób mi takich rzeczy. Nie zaczynaj mi takimi muzyczkami, no.
Jaki?
Bo...
127 lokal tutaj mam, to jest żenująco nisko.
No. Też mam z tą mapą problem, żeby ją jakoś fajnie przejechać.
Tak se przejechane.
No.
A duża różnica jest? Aha, dobra, jest tylko pół sekundy różnicy między pierwszym a 127 moim, więc...
Ej, nie mogę trafić 2%. O, jest 2%. Muzyczki, nie?
No. Rozumiem. Na 2% lecisz? Lecisz?
Mhm. No i na powiedz 2% wystarczy, żeby ciebie nie zagłuszało.
No, Gamerspa fajny czas zrobił, zobacz.
O, równiutko, no.
Równiutko 19 sekund, no to już, no.
No.
Szkoda, że nie jakieś 20 na przykład, żeby było.
Tak jak Hunter, nie? <laughs>
No.
Dobra.
Po co ja tu jadę w ogóle?
Przyzwoicie nawet poprawiam pyby. Już przestałem poprawiać pyby, nawet nie wiem, gdzie popełniłem błąd.
<laughs>
<clears throat> Najgorsze jest na takich planszach, że ej, ja idealnie jadę, nie?
Mhm.
Przecież widzę, że jadę idealnie i...
No i chuj, no i cześć.
Gdzieś delikatny jeden poślizg i nie wiadomo skąd, nie?
No.
No troszkę jadę gorzej, ale to jeszcze ma szansę poprawić przy mecie. O, na przykład tak. No nie PB, ale... Gdzie to w ogóle mam 103. O. O nie, Krzekok jest 101, o nie!
Ty jesteś rudy 103, a on 101 Dalmatyńczyków, no.
Tak, tak, tak. Ja nie jestem rudy.
<laughs> Po co?
<laughs> O.
Bo jestem rudy?
O. O.
No, jak nie poprawiłem PB? Jakim cudem nie poprawiłem PB?
Tu za szeroko. Za szeroko, za szeroko, Coolphone, nie idź tego tak szeroko! Dupa. Nie wiem, jak nie poprawiłeś PB, pewnie tak, że nie poprawiłeś. No i kurde, przyhaczyłem checkpointa, no.
107. Local record.
A, to ty masz gorzej to ode mnie.
No.
O, o.
No właśnie, ja tego nie rozumiem.
No ja też nie wiem, jak do tego doszło. O, tak, i teraz tu.
Nie wiem gdzie...
Nice.
Jest, 91. Oj, pierwszy czas mam! Pana to, patera.
Panatol.
No, tak, pan Adolf Extra. Mhm.
<laughs> O Jezus.
<laughs> Kojarzysz tego mema, tak?
Nie.
Nie? Znaczy nie będę tłumaczył, do czego ten mem dotyczy, musiałbym ci...
Nie. No, domyślam się, czego może się dotyczyć.
Tak, tak, tak. <laughs> Skuteczne tabletki przeciwbólowe.
Tak, nic nie będzie bolało.
No. Z rewelacyjnym środkiem Cyklon B.
Domyśliłem się. Jest. Nie wiem, czy w ogóle można mówić to na filmach.
A nie wiem. Ej, no cyklon to jest taki wiatr, tak? Takie tornado.
No ale z tą konkretną literą to już nie taki wiatr.
A? No w sensie, to tak jak małe dzieci mówią, że cyklon jest B. Nie jest czacie, tylko jest B. <laughs>
Grubymi nićmi szyta ta opowieść, muszę ci powiedzieć.
Tak, tak, tak. No słuchaj, ja jestem gruby, to i grubych nici muszę używać, tak? I panu, mam cały czas pierwszy... Już nic nie mówiłem. <laughs> Zacząłem mówić, że mam cały czas pierwszy czas i oczywiście musiał Gamer Spa wjechać. Musiał.
Znaczy ja w ogóle mam problem z tym, że ani na chwilę nie mam poślizgu kół, ani nie popełniam błędów.
Mhm.
Wszystkie zakręty idealnie. Jadę na przykład na pierwszy czas, poprawiam swoje PB o 200, wjeżdżam na metę minus, znaczy plus 400.
Mhm. Mi się wydaje, że właśnie na ten do mety, jak już masz taki cały czas faktycznie skręt w prawo, jego trzeba tam wskoczyć Żeby właśnie lekki poślizg złapać, tak mi się wydaje.
Nie wiem. Ciężko mi stwierdzić, natomiast nie pykło to tak, jakbym sobie tego wyobrażał. No, teraz przejechałem gorzej i mam 40 tysięcznych do przodu.
No.
Nie rozumiem tej planszy. Jest dziwna.
No cóż, no dziwne jest, ja tylko drugi jestem, no.
Całe życie ciągle drugi.
No, jest dziwna.
Znowuż. <laughs>
Ale zobacz, jakie to są różnice.
No niewielkie, niewielkie, to się zgadza.
Nawet między nami. To jest masakrella. A tu wiesz, poprawia człowiek, kurde, o 100 tysięcznych, po czym traci 400 tysięcznych. No nie wiem. Nie
A to jest, wiesz, to jest tak jak z Polskim Ładem, nie? Dają ci 500, zabierają 1000, nie? To tak samo to działa, tak.
No, to coś w tym jest, coś w tym jest.
<laughs>
<coughs>
Dokładnie tak.
Werby short? Tak w planszy się nazywa Werby short.
No. Wrby.
Czekaj, ja tu niby dojechałem, ale... Bo mam PB, ale nie bardzo wiem, gdzie mam jechać.
No przed się. To jest, nie mogę tego pierwszego checkpointa, kurde, zmieścić, no.
Bo to jest driftem.
Nie, to się na pełnej robi, tylko no.
Tak? To próbujemy go zrobić na pełnej.
Trzeba od prawej zacząć i w odpowiednim momencie w lewo skręcić i mi to nie wychodzi.
Zazwyczaj tak bywa z zakrętami, no.
No.
<coughs> To jest w ogóle 21 sekundówka.
Mi to...
Taka nie za krótka ta plansza.
No. No nie mogę, no kurde, no nie mogę, no.
No to już popuść, no. <laughs>
No, wreszcie.
No ale to faktycznie da się go na full speedzie walnąć.
No, tylko potem zacząłem za bardzo hamulcować. To jest trudna mapa. Ja jej nie umiem przejechać tak bardzo ładnie.
No, durnieje przysadka dosłownie, w których momentach należy driftować, a w których na pełnej, nie?
To się zgadza. Właściwie chyba tylko ten pierwszy da się zrobić na pełnej, a potem to już są chyba same drifty.
No nie, tam następny też jeszcze da się zrobić. Znaczy nie następny bezpośrednio po tym, tylko no.
Ten w prawo? Być może. Być może ja nie umiem. Kurde, ja tego pierwszego teraz nie mogę zrobić. To chwila, za szeroko go biorę.
A ja ostatniego, kurde, ostatni jest najgorszy chyba.
O, o. Tu podbiło i dupa.
Ach, wyhaczyłem.
No, ja to za ciasno próbuję przejechać. Ja po prostu przez to, że znam tę mapę i ja to za ciasno próbuję ją przejechać i walę po bandach. O, o.
Ajajaj, 200 tysięcznych było poprawiane i nie wyrobiłem ostatniego zakrętu.
No szlak by to trafił.
No ja po prostu, wiesz, trzymam poziom gildii, tak? Jest tam last. <laughs> No nie mogę, no co jest? Co ja dzisiaj? Kurde, tak dobrze mi wszystko szło do tej pory. Nawet ci tej gorszej Trackmanii objeżdżałem. A tu teraz masz, no. No patrz, no, no, no.
Dobra, poprawione PB, ale to dramat dalej, bo ze dwa razy się uderzyłem w bandę.
Aha, który to w ogóle PB masz?
124.
O, no to tu masz lepsze niż moje. Mam 182. I jeszcze mi jakiś gamer z para rozprasza Niko, Niko, ni.
No specjalnie to robię.
No tak. Słabe jest wierzenie, to będzie rozpraszał innych.
<laughs>
To wcale nie tak, że ma pierwsze miejsce.
No ale to tylko dlatego, że rozprasza innych.
No. Kurde, wiesz co? Tu by się przydało taki fajny, widziałem na Kraskonie taki specyfik do grania, taki, który ci jednocześnie potrafi rozruszać.
Co? Mhm.
W sensie takie dwie platformy, na których stajesz i ty się przechylasz na nich i to ci skręcowywuje, nie? Czy tam jakimiś samolotami jak latali i tak dalej, nie?
Mhm.
To by było zajebiste do Trackmanii.
Mówisz?
No ja byś sobie fotonem takim ustawił, bo ty się na tych zakrętach wychylasz, nie? Wiesz, abyś się skręcał fajnie?
No tak.
I miałbyś taką trochę jak na motocyklu jazdę. <laughs>
73 lokal.
Wow.
No nie, to wow to jeszcze nie jest, ale
Nie, to już jest sobie już poniżej setki, tak? To już jest fajny lokal.
to brakuje mi ponad sekundy do pierwszego miejsca. Ponad sekundy.
Aha. Aha. No bo to na pierwszym to jest struś pędziwiatr, to co się dziwisz.
No. No to prawda, ale mimo wszystko no to jest coś niesamowitego, że aż tyle czasu brakuje.
No. To mi 2 sekundy brakuje do pierwszego, także to ho, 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 ho. Ale to mam dużo do nadrobienia jeszcze. I kompletnie nie wiem gdzie i jak.
No ja teraz właśnie poprawiam pół sekundy, ale nie dojadę, bo nie zdążę.
No,
Pół sekundy! Nie zdążyłem dojechać.
no, a ja mu odpiszę, bo on pisze GG, to ja mu napiszę, że thanks.
<laughs> O Jezus. No tak.
<laughs>
Taka sytuacja.
Tak. Co to jest za mapa? A, wiem co to jest za mapa. Tu się od checkpointów restartuje. Znaczy się jedziesz w lewo, czy restartujesz, jedziesz w prawo, restartujesz i potem jedziesz prosto.
Tak. Mam tutaj 36 lokal.
Kojarzysz, kojarzysz. A, no ja mam 26, dlatego ci mówię, jak to się robi, nie?
<laughs> Najgorsze jest to, że na tej planszy często się nie przepierdzielasz potem przez tą bandę, nie?
Mhm.
I niby wszystko poszło dobrze, niby wszystko ładnie.
Bo ją trzeba zrobić nie na wprost centralnie, tylko delikatnie boczkiem.
Ja wiem, ale
Mhm. No wiesz, to wolę ci wytłumaczyć, no chcę być dobry kolega, no.
Hehe. No dobra, dojechałem, chociaż bez szału to dojechałem.
<laughs> O nie, mogłem to przebrejkować, kurde. Byłem pewny, że... <laughs> Patrz, patrz, kto dołączył na serwer.
No Flynn, no widzę. No jest końcówka nagrania, no przecież, no to jest u niego normalne.
<laughs>
Ach, nie zało.
Ale gość ma wyczucie po prostu, nie? No przeważnie na ostatnią mapę przychodzi. I to ile byśmy nie nagrywali? Czy nagrywamy jeden odcinek, czy nagrywamy ze 4 odcinki? Flynn zawsze na koniec. <laughs>
<laughs> Bo to jest ostatnia mapa, dobrze liczę.
Biedny. Tak.
No. <laughs>
Flynn to wie, po prostu on ma wyczucie, on tak, on chyba widzi, że wchodzimy do gry, ustawię sobie stoper, o dobra, teraz będę kończyć nagrywać, to wbijam, nie?
No chyba tak.
<laughs>
True story, bro. A i blisko było PB poprawienia.
Chyba tego przejechać teraz nie mogę.
Blisko było poprawienia, tylko najgorsza jest ta meta. Ja nie wiem, czy tam hamować bardzo mocno, czy tylko trochę, czy się wleci, czy nie.
Mhm. Chyba delikatnie trzeba przehamować, żeby tam nie uderzyć, bo...
No to, że trzeba, to wiem, tylko jak mocno, nie? To jest...
No... Ja w ogóle próbuję jakimkolwiek czasem to przejechać w tym momencie, bo to jest masakra jakaś. O, w końcu będzie jakiś przejazd. Świetnie. Nie no, po prostu... Właśnie mówiliśmy o tym, że trzeba hamować przed metą, nie?
Nie zahamowałeś.
Nie przejechałem po niej. <laughs>
<laughs> Gratuluję.
No i tam tylko 6 sekund gorzej od PB.
<laughs> Ty ile, 24 sekundy masz?
Tak.
O kur...
24 178.
Masakra. To ile twoje PB wynosi?
17 699.
Te 18,024.
No, to jeszcze jest sekunda do zrobienia.
Ach.
Kurczę, nie wiem jak te seskoki robiłem, nie pamiętam jak ja je robiłem.
No delikatnie pod kątem i
No właśnie...
tak, żeby nie driftować po prostu.
O, tak chyba.
No i tylko właśnie nie mogę teraz przez tą bandę przejechać. Jak już dwa razy mi wyszło, to teraz nie mogę kompletnie tego zrobić.
Mhm. No, tak samo mam. Mam tak samo jak ty.
Bolid mój, a w nim.
<laughs>
Pięknie. Dwa pierwsze przejechałem cudownie. Poprawiłem 500 tysięcznych swoje PB i kurwa, jak zwykle przez tą pierdoloną bandę jebaną w dupę go pierdolona mać. Przepraszam.
Tak.
Nie lubię, jak mi się okres spóźni.
<laughs> No ja też nie. No takie... No, I tam w ogóle, wiesz, że tam się da wpaść
600 tysięcznych poprawiam. Ci, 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 ci.
pomiędzy bandę i rampę.
30 local record.
Okej.
By mogło być lepiej.
Nice, nice try, nice try. Ja już 28 jestem, o nie.
Gdzie pomiędzy, co pomiędzy bandę a...
No jak tą bandę przeskakujesz, to można wpaść.
Tak, wiem, że da się tam wpaść, no ale to jest najgorzej.
I to mi się, wiele razy mi się to już zdarzyło właśnie, to jest najgorsze. No żeż kurwa znowu, no!
Nie, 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 tutaj trzeba po prostu charakterystycznie się podbić. No ale no, trudno się mówi. Ach.
No i znowu będę musiał mu podziękować. Za GG.
<laughs>
Bo znowu zamykam tabelę.
No, a Flynn jedzie pierwszy.
No, tak. To ja wam dziękuję serdecznie za obejrzenie i widzimy się za tydzień w kolejnym. Na razie, pa!
Yo.